Nawet nie wiesz, jak mi się nie chciało. I wiem, że tobie też się nie chce. Ale to jest największy błąd, jaki możesz w tym momencie popełnić. Jutro rano obudzisz się zjebany i nic ci się nie będzie chciało. I będziesz się pytał sam siebie dlaczego. To jest właśnie ta odpowiedź. Bo nic ze sobą nie robisz. Jeżeli jesteś w momencie, gdy ci się nie chce, scrollujesz przez cały dzień, oglądasz filmy, cokolwiek robisz w tym kierunku, żeby nie być lepszym, to będziesz tylko i wyłącznie gorszy. I sam sobie musisz zadać pytanie, dlaczego tak się dzieje. A ja ci powiem dlaczego. Bo masz chujowe nawyki. I te słabe nawyki będą cię prowadzić do jeszcze słabszego życia. Cały dzień będzie w pizdu. Tylko dlatego, że nie zrobiłem tej jednej rzeczy. Jeżeli nie zrobię jednej rzeczy, potem nie zrobię kolejnej. I tak moje życie będzie coraz słabsze, zamiast być coraz lepsze. Zamiast ulepszyć samego siebie, ja będę ciągnął się sam w dół. Nie rób tego błędu. Jeżeli oczywiście chcesz czuć się dobrze, sam ze sobą mieć dobre życie. Mam teraz takie endorfiny, że mógłbym wylecieć w kosmos. Tak już prawie buty zgubiłem po drodze. Nie pozwól samemu sobie marnować swój potencjał. Dbajcie o siebie. Assalamu alaikum.